It's been a tough week, gentlemen. We've lost more than we ever dreamed, but we will recover. I've got a blank check, and we're gonna use every cent of it killing Makarov. Despite what the world may say, we are not savages. We don't kill civilians. We use precision. There's an evil man hiding in these shadows, and we're gonna bring him into the light. Once his face is revealed, we will write history, gentlemen. These are the last safe havens left on Earth for Makarov and his men.
Sounds like we gotta be in two places at once.
Impossible?
Not for the one four one.
fifty fifty chance to take out Makarov, eh? Captain Price, request permission to take the safe house with Roach.
Granted, Soap and I will take the boneyard in Afghanistan.
Very well. We will cut off all avenues of escape. This ends now.
Strange. Could have sworn we ended this war yesterday.
Snipers in position.
Niedokończone sprawy, dzień szósty, sierżant Roach Sanderson, zespół sto czterdzieści jeden, granica gruzińsko-rosyjska. Witam was bardzo serdecznie, z tej strony mister Pity, a to jest kolejny odcinek z Call of Duty Modern Warfare dwa. No i dzisiaj atakujemy kryjówkę Makarowa. Likwiduj Władimira Makarowa, okej. Musimy to zrobić po cichutku. Aha, tu ja mam iść pierwszy, tak? What? O kurde. Wiedzą, że tu jesteśmy. Kurde, nic nie widzę. Nic nie widzę. Znaczy, co ja pierdzielę, wszystko widzę. Ja dostałem z... Kurde, z moździerza, nic mi się nie stało. Ja już dostałem, ale nic mi się nie stało. Łapcie tam granata, nie wiem gdzie rzucam. Coś mi się wydaje, że to będzie jedno wielkie niepowodzenie. Okej. Fajną tu miejscówkę ma. Fuck you. Makarow.
A właśnie, dajcie mi sekundę. Okej, jestem z powrotem. Sobie założyłem odszumiać na mikrofon, który jest moją czapką na zimę. Hehe, he, he.
We got two trucks leaving the target building.
Fajno odszumiać, wiem. Dwie ciężarówki. Tam gdzieś jest Makarow, ja to wiem.
Roger, firing javelin, danger close.
Zajebcie ich, Boże, skąd tu, co tu?
Two away.
Fuck you, sniper. Fuck you, sniper.
Moving vehicles have been neutralized. Be advised, we have not, I repeat, we have not spotted Makarov, and no one else has left the house. Those trucks may have been decoys. Over.
No, mogły być wyłom, dobra, wbijamy się do... Wbijamy się do jego domu. Kurde, przyzwyczajony do Black Opsa jestem teraz. I nie umiem nic zrobić. To są czerwone beczki, a nie wybuchają bez sensu. Fuck the logic. Okej, tu jest Ghost. Ja idę z Ghostem. Jebiemy. Nic nie widzę. Dobra.
Ozone, Tango breaking from cover.
O kurde, trochę ich tu jest.
Target neutralized.
Fajna chata. To muszę przyznać. Dzięki, Ghost.
Contact at nine o'clock.
Giń.
Roger,
Okej, czysto.
Ozone, make sure no one leaves through the kitchen. Roger that. Scarecrow, give me a sit rep.
No one's leaving to the front of the basement.
Office clear.
Biuro czyste, dobra.
Let's go, let's go!
Kurde, jak tu się schodziło na dół? Serio, nie mam pojęcia.
Dining room clear.
Dobra, tędy się schodziło, okej. Fuck you. Tam ktoś był. Masz. To Scarecrow, ja pierdzielę! Dobra. Dostałem za swoje.
Ghost, targeting you two o'clock.
Giń. Dobra, dwa wyłomy. Przecież nie przeładowuję broni, what the fuck. O chuj chodzi.
I got your back, Roach.
Coś tu jest ciekawego?
Tango down.
Naboje. Uuu, coś się może przydać. To ja sobie wezmę osobiście M cztery A jeden. Kolejne drzwi. Gdzie jesteś, makaron? Tu ktoś coś gdzieś? Chyba nie.
Basement clear!
Copy, basement clear.
I got this area covered, Roach. Get upstairs and check the rooms on the top floor.
Dobra, spoko. Tylko powiedz mi, gdzie to były schody, bo już nie pamiętam. A, tu były schody. No co się dzieje, psiak? Mój pies piszczy, to pewnie słyszycie. Dopiero co z nim byłem na dworze.
Ozone, contact eleven o'clock.
Fajnie, nie trafiłeś mnie z shota. O kurde! Fuck you! Wow. Dobra, ostatni pokój. Czyżby tu był Makarow? Ja pierdzielę.
Top floor clear! Roger that, top floor clear.
Serio?
All clear. Squad, on me.
Gumowa lalka? Dobra, mniejsza.
Scarecrow, photographs.
Roger that.
Shepard, this is Ghost. No sign of Makarov. I repeat, no sign of Makarov. Captain Price, any luck in Afghanistan?
Plenty. At least fifty hired guns here, but no sign of Makarov. Perhaps our intel was off.
Kurczę, nie ma Makarowa nigdzie?
The quality of the intel's about to change.
W Afganistanie też nie.
This safe house is a bloody gold mine.
Copy that. Ghost, have your team collect everything you can for an operations playbook. Names, contacts, places, everything.
Okej.
We're already on it, sir. Makarov will have nowhere to run.
That's the idea. I'm bringing up an extraction force E T A five minutes. Get that intel. Shepard out.
Pięć minut, okej.
Roach, get on Makarov's computer and start the transfer. Ozone, you're on rear security.
Tu trzeba będzie się przykampić i pilnować tego.
Go.
On my way. Task Force, this is Price. More of Makarov's men just arrived at the boneyard.
No.
So cover me. I'm gonna slot that guy over there and use his radio.
Po co mówisz to przez radio? Mów to do Soapa.
Ghost, we're going silent for a few minutes. Good luck up there in Russia.
Okej.
Price out.
Roach, there's an armory in the basement.
No, wam też powodzenia.
Better stock up while you can.
Makarov's men are going to do whatever it takes to keep us from leaving with his intel.
Spoko, ja już mam tutaj.
We need to protect the D S M until the transfer's done. Use the weapons caches and set up your claymores if you've got any left. Defensive positions, let's go.
Ready to engage.
I have eyes on additional hostile forces moving in on your position.
Dobra, mniejsza z tym, dam radę.
They're approaching through the solar panels east of the house. They're moving in through the solar panels east of the house.
Chociaż tu nic nie mam.
Roger! I'll try to cut them off as they come through the trees.
Use your claymores if you have them. Plant them around the trail east of the house.
I'm in position.
R P G team moving in from the southwest.
Got it. R P G team moving in from the southwest.
Enemy fast attack choppers coming in from the northwest. Roger that. Enemy helos approaching from the northwest.
Dawaj, dawaj.
I gotta cover the front lawn. I'm moving to the main windows. I need someone to mine and cover the driveway approach.
Roach, use your claymores on the driveway and pull back to the house.
Dawajcie mi, ja się tu muszę kampić. Kampienie się to jest najlepszy sposób, żeby przejść tą misję. Dobra, tam dostali. O, już przyspieszyło kopiowanie, fajnie.
Scarecrow is down. I repeat, Scarecrow is down.
What? Fajnie. A może ja tu, tu gdzieś posiedzę.
R P G team moving in from the east.
Roger that. R P G team moving in from the east.
Sniper team one to strike team. Be advised, we've got enemy helos approaching from the northwest and southeast.
Dawaj, dawaj. Co nam da zespół snajperski?
Enemy choppers in fifteen seconds.
Dawajcie nam tutaj armię, a nie snajperów.
fifteen seconds.
Fuck you, Dolan. Co ja pieprzę. Dobra, jest już okej. Muszę pilnować tych dwóch stron. Dobra, to jest na razie czysto. Słyszę helikoptery. Niedobrze. Nie podoba mi się to. Giń, szmaciarzu. Yeah. R P G chyba was podgrzało. Nie ma R P G. Fuck you, R P Gs. Dobra. Dobra, zabiłem. Nie wrzucajcie granatów, tylko podejdźcie tu.
He's down.
Wow, snajper zabił pierwszego kolesia. Fajnie. Oj, Archer, nie postarałeś się. Idą tu, idą tu, tędy, tędy, giń. Tam jest... No, przez piwnicę też wchodzą, tak myślałem. To ja tam nie idę. Tu jest dobra kampa. Tu można się kampić fajnie. Dobra, prawie pół, prawie półmetek. Teraz znowu jakoś to wolniej idzie, niestety. Kurde, jaki ty tu masz net, Makarow? Nie mogę, nie może iść szybciej.
Tango down. I'm Placing, you're gonna be without sniper support for thirty seconds.
Fajnie, Scarecrow nie żyje.
Stand by. R P G team approaching from the west.
Dzięki za
Solid copy. R P G team approaching from the west.
ammo. Fuck you, Dolan.
They're dropping in more troops west of the house.
Teraz jestem tu sam.
They must be by the boathouse. Cover the west approach.
We got two forties and R P Gs at the dining room window, plus L eighty-six machine guns.
Dobra, już idzie szybciej. Cztery minuty.
Roger that.
Dajcie mi wytrzymać, błagam.
Use them to cut them down as they come out of the tree line.
Serio?
Tango down. Tango down.
O, zabija ten szniper. Fuck you, łapcie granata.
Hostile neutralized.
To przyjdźcie tu, a nie. Udało się, jak szybko, lol.
Roach, the transfer's complete. I'll cover the main approach while you get the D S M. Move! Be advised, you have a large concentration of hostiles moving in from the southeast.
Spierdzielamy, spierdzielaj. Spierdzielaj, ty też, lol.
They just breached the perimeter.
Ghost, gdzie jesteś?
This is Shepherd. We're almost at the L Z. What's your status? Over.
I'll try to thin them out before they get too close. Recommend you switch to scope weapons. Over.
Ghost, gdzie jesteś?
Everyone cover the field to the southeast.
Ghost, nie zostawiaj cię, gdzie jesteś?
I got eyes on. Here they come. They're in the field to the southeast.
Kurde. Ja tu sam nie przeżyję. Nie, nie, nie granat. Ghost do cholery. No, już jesteśmy blisko, ale tam... Łapcie granata, szmaty. Ghost! Jesteś, dobra, cofam się do ciebie. Bo boję się sam. Ozon też zdechnął. Niedobrze. Idę, idę. Moździerze we mnie strzelają. Chyba się udało. Fuck! Ała. Trzymam się, trzymam, ale czego mam się trzymać? Hehehehe. Nie wiem, co w tym było śmiesznego, ale dobra. Chodźcie tu, szmaty, mam coś dla was. Prawie zdycham, ale jeszcze mogę do was, do was strzelać. Dobra. Chyba, za, chyba sprawa załatwiona. Nie wiem, co się dzieje. Ała. Cały okrwawiony ekran. Dobra, fajnie. Chyba się udało.
No dawaj szybciej.
Good. That's one less loose end.
What? Serio? Ja pierdolę. Siebie to mi nie żal, ale Ghosta trochę bardziej. Bo był jedną z, lepszą, z lepszych postaci w tej grze. Jeżeli nie najlepszą. Fuck. Czyli postanowiłeś nas zdradzić. Ale spokojnie, zemsta Price'a i Soapa będzie słodka. No trochę za późno, Price. Do not trust Shepherd. Trochę za późno na to, Price. Niestety za późno. Bo my już obydwoje jesteśmy martwi. Tak cię dojebie jeszcze, spokojnie. Możesz być tego pewny. Ja cię znajdę. Czemu ja się ruszam, lol? Dobra, ale to jest w każdym razie koniec misji, także dziękuję tej smutnej misji, dziękuję za oglądanie, na razie. Tak.